Anna Kluczyńska, witam Was na kanale W Sercu Polski. Witam w swojej cotygodniowej serii Jak spędzić weekend w naszym regionie. Odwiedzimy dzisiaj kilka miejscowości. Plan na ten weekend jest dość bogaty. Końcówka wakacji, oprócz tego pierwszy dzień szkoły, <laughs> ale w zasadzie dzisiaj, znaczy dzisiaj, przepraszam, <laughs> w ten weekend nie będzie chyba żadnej imprezy związanej ze szkołą. No także dzieciaki też będą zaczynać rok szkolny po prostu 2 września. Tak jak już mówiłam, jest kilka miejscowości, które przygotowałam. Zaczniemy oczywiście od piątku. I na pierwszy ogień idzie Zgierz. O godzinie 18 odbędzie się spotkanie autorskie z panią Iwoną Klimczak. Oczywiście będzie to dotyczyło książki Kiedyś jest teraz, chociaż wiem, że pani Iwona już zaczęła pisać nową książkę. Pani Iwona już gościła na moim kanale, był to i wywiad, i całe jej spotkanie autorskie Sokolnik Lasu. No a teraz w piątek o 18 przy ulicy Parzęczewskiej 38B. To jest blok numer 3 w piwnicy i to spotkanie autorskie oczywiście jest ze wstępem wolnym. Będzie można też kupić książkę, porozmawiać z panią Iwoną, dostać dedykację. No też myślę dowiedzieć się różnych ciekawych rzeczy, między innymi o samowydawaniu książki. <clears throat> Jeżeli chodzi o sobotę w Zgierzu, czyli o 31 sierpnia, będzie Dzień Solidarności i Wolności i o godzinie 10 na pasażu Solidarności przy ulicy Długiej 27 będzie to jakoś tam właśnie no, świętowane, a o godzinie 18 będzie msza święta w kościele świętej Katarzyny Aleksandryjskiej i ona będzie w intencji NSZZ Solidarność. Dobrze, a teraz jeśli chodzi o inne wydarzenia, które też jakoś w sobotę rozpoczną się od rana, będzie to przejażdżka rowerowa o godzinie 10 i będzie można spotkać się na parkingu przy Szkole Podstawowej nr 12 na ulicy Staffa 26. O godzinie 17 odbędzie się młodzieżowe zakończenie roku i ono będzie trwało do godziny 21 w Starym Młynie, Długa 41A. I z takich największych atrakcji będzie piana party, playlista stworzona przez tę młodzież, która będzie i będzie również ustanowienie rekordu w tańczeniu Belgijki oraz inne atrakcje. A 1 września w godzinach od 11 do 14 będzie otwarte spotkanie miłośniczek robótek ręcznych. Ja już słyszałam o tych spotkaniach, byłam też zapraszana, ale niestety z powodów zawodowych nie mogłam się tam pojawić. I to odbędzie się w Domu Tkacza przy Narutowicza 5 i te spotkania są w każdą pierwszą niedzielę miesiąca. Wiem, że tam spotykają się i osoby, które znają się już na robótkach ręcznych i które chciałyby się nauczyć, na przykład tak jak ja, więc ja kiedyś naprawdę z wielką <laughs> chęcią się tam pojawię, postaram się zrobić materiał, no i może sama też właśnie jeszcze też skorzystam, żeby się po prostu nauczyć. <clears throat> 1 września ma też miejsce rocznica wybuchu II wojny światowej i też to będzie jakoś uczczone. 85. rocznica. <clears throat> O godzinie 12 będzie złożenie kwiatów na Starym Cmentarzu przy ulicy Księdza Piotra Skargi 28. O 13 z kolei to będzie w kompleksie leśnym na Malince przy trasie Zgierz-Kutno. Będzie złożenie kwiatów pod pomnikiem Polaków rozstrzelanych przez Wehrmacht. A teraz już sobie <laughs> wyjedziemy ze Zgierza i pojedziemy do Dzierżążnej. Gminne Centrum w Dzierżążnej organizuje dożynki i to będą tak 1 września dożynki gminne i tutaj jest, organizator napisał, że to od 12 do 21. Będzie korowód dożynkowy, wystąpią jakieś zespoły gminnego centrum, będzie dyskoteka, stoisko twórców ludowych, dużo się tam będzie działo. Napisałam, wydaje mi się, o takich najważniejszych rzeczach. A co tam, jeżeli chodzi o Ozorków? 30 sierpnia w piątek w godzinach od 18 do 23 w miejscu plaża nad zalewem będzie Latino Party. Wstęp wolny, tak jak już na podobnych imprezach wcześniej, i zagra DJ Lukas.
Także to jeżeli chodzi o piątek w Ozorkowie. Z kolei 4 września, to jest akurat środa, ale stwierdziłam, że już wspomnę o tym, o godzinie 17 wystąpi Cyrk Korona przy ulicy Tkackiej. Ja jeszcze pamiętam, jak pracowałam w prasie, to pisałam o tym artykuł, jak był ten Cyrk Korona w Ozorkowie, to było 2 lata temu, to pamiętam, że to się jakoś dosyć mocno czytało, czyli <clears throat> i też jak tam weszłam, to było sporo ludzi, sporo publiczności, więc myślę, że to może po prostu Was zaciekawić. Rosanów. Rosanów, tutaj będzie mowa o poniedziałku, 2 września. Odbędzie się malowanie kamyków do rodzinnej gry terenowej. Wiem, że to już jest drugie to malowanie tych kamyków i spotkanie przy ulicy Leona 23G. Teraz przejdę do Sokolnik, <laughs> tak na ostatku. 31 w sobotę odbędzie się spotkanie z autorką Małgorzatą Wachowicz i to będzie godzina 17 przy ulicy Sokolnickiego 1. I jeszcze tylko nie zapisałam sobie, najprawdopodobniej to będzie w sobotę, podejrzewam, że tak, nie wiem, od południa, chyba no jakoś tak będzie to trwało cały dzień. Wiem, że odbędzie się na placu zabaw, tym naszym placu takim największym. W Sokolnikach będzie kiermasz książek, natomiast zapomniałam po prostu o tym, żeby to dopisać, a ponieważ teraz nagrywam ten materiał na telefonie, to nie dam rady jakoś tam spojrzeć. O, ale o właśnie, w montażu dodam jakiś napis, natomiast z tego, co mi się wydaje, będzie to po prostu sobota w ciągu dnia na placu zabaw. Także tyle, jeżeli chodzi o zbliżający się weekend. Życzę Wam odpoczynku, pomimo tego, że wiem, że niektórzy no, pracują. Ja też często w weekendy pracuję, ale ci, co mogą, to życzę Wam odpoczynku, może nie przy upałach 32 stopnie czy 4, tylko troszkę mniej, żeby rzeczywiście odpocząć, nabrać sił na kolejny tydzień, a uczniom życzę <laughs> wszystkiego też dobrego. Także do zobaczenia. Oczywiście przypominam, że możecie mi zostawić łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, rozpowszechnić jakoś te moje materiały.
Ja troszeczkę też ostatnio nagrałam i mam taką relację z koncertu, którą jeszcze muszę zmontować. Mam taki też krótki materiał z takiego jednego też ciekawego wydarzenia. Troszkę tego mam i w miarę możliwości czasowych jakoś będę też starała się właśnie nagrywać te wywiady, bo ostatnio ta forma mi się też jakoś tam spodobała. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście, że oglądacie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.